時間がかかってすまなかったな。まだこの変化に慣れていねえんだ。
Dobry, tutaj Tobaj, tu Dokkan i Showcase Ultimate Gohana, e, który dostał Seza, no właśnie trzeciego grudnia. I prawdopodobnie go dam jako pierwszego, bo, bo chyba jest ciekawszy do... Nie wiem, po prostu tak wymyśliłem, żeby na szybko opiszę jego pasywkę, która się zmieniła na dużo lepiej niż jego bazowe Seza, które nawet jak kiedy wychodził, to było średnie. Bardzo średnie. Ale nieważne, to już jest przeszłość. Teraz mamy nowego, nowo, nowy upgrade e, Super Ezy. Upgrade Ultimate Gohana, a nie Sezy. Nieważne, dobra. Pasywka zmieniła się następująco. Atak i def sto pięćdziesiąt osiem procent bazowo, ki plus pięć i dodatkowy atak i def dziesięć, e, sto procent, kiedy ma ki, ki siedem lub więcej. Dodatkowy atak i def sto procent, kiedy robi super atak. Ma dodatkowy super atak i średnią szansę na kryta, kiedy ma wszyscy sojusznicy są z super klas. Gar, gar, ma gardę i średnią szansę na unik, kiedy jest drugim lub trzecim atakerem. D plus trzydzieści procent, dodatkowy do maksymalnie stu dwudziestu i dodatkowa szansa na kryta i unik plus dziesięć procent za każdy zrobiony super atak. A unik i kryt maksymalnie do czterdziestu procent, zapomniałem przypomnieć. Super sojusznicy dostają atak i def trzydzieści procent, a kiedy jest e, Extreme sojusz, e, przeciwnik, przepraszam, to dostają dodatkowe dwadzieścia osiem procent. No nie będziemy mieli dodatkowego dwudziestu ośmiu procent, bo nie ma tutaj Extreme e, przeciwnika. Dobra, a i jeszcze taka ciekawostka, ten Goku po prawie roku do, w końcu dostał e, kategorię Majin Buu Saga i pozostałe to Trunks, Krillin i Bobasy. Nie, to byli dzieciory, dzieciory, przepraszam. No i let's go z showcase'em. No na razie linkowo nie będzie to najlepiej, bo ma te... I linki nie zrobiłem, to przepraszam. Starałem się tego tryhardzić, ale mi się nie udało, nie chciałem czekać dwóch tygodni, żeby zrobić mu linki, a chciałem... Prawdopodobnie kiedy nagram już showcase, to już po dwóch dniach mi się uda wbić te mu linki, więc... E, tak, moje szczęście. Jak chodzi o linkowanie. E, szczerze jeszcze tak mocno nie grałem tym Gohanem na tych trudniejszych eventach, znaczy się nagrywałem na dwóch eventach. Na jednym to były Gody, a na drugim to był S S J Goku z, z bro, filmu Broly. I umarł na pierwszym przez Gohana Ultimate, Ultimate Tech umarłem, a drugi przez przewagę typów na boostach. A jak mówimy już o boostach, to właśnie dostaliśmy boosty do kart z piątej rocznicy i dla A G L Gohana i Int Cfela. Nie Cela, Cfela. <laughs> Poza dla kumatów. Bo to... Ja nie zapomnę tego dnia, kiedy on mi e, tego zbanował mi życie.
Nie, pamiętamy. O, i unik. I unik. Postaram się jak najszybciej to załatwić, bo ten event często długo się zajm... długo schodzi, więc fajnie by byłoby go pokonać szybko. Najlepiej to zacząć od Gotena, bo on, bo nie ma redukcji, a wtedy jak pokonamy Gotena, to ten Trunks e, szybciej umrze. E, tak, tak mi się wydaje. Bijcie go, bijcie go, on się nie boi. Znaczy jak będzie, jak kurde dostanie tego, jak ten tak Gohan dostanie, to będzie masakra. No miałeś go zestunować. I nie zestunował. Taki jest, taki jesteś, no. I szczerze, jakbym powie- miał powiedzieć, czy jest najlepszą sezą, szczerze, Beerus dalej lepszy. Beerus jest dalej lepszy, bo Beerus ma... No bo Gohan nie ma jakichś, nie ma redukcji, więc to trochę mu obniża. Defa to też nie ma za... Stakowanie ataku jest spoko, ale... Czuć... Znaczy, mógłby być w top pięć najlepszych Eza, ale czy najlepszą, to bym nie powiedział. Moim zdaniem Beerus jest dalej lepszy. Moim skromnym zdaniem Beerus jest dalej lepszy. No bo Beerus, Beerus jest idealny po prostu, trzeba przyznać. Beerus ma chyba najlepszą pasywkę z wszystkich S, S grywalną, więc, więc dla mnie dalej Beerus jest najlepszy. Niemożliwe. Ale jak widać, jak widać Gohan sobie dobrze radzi, e, ten tak, bo obrywał bardzo mocno. Mówili, że to jest najlepsza Eza. Po dwóch miesiącach już nie jest na top, nawet nie jest w top dziesięć. A nawet nie wiem, czy to jest nawet w top trzydzieści. No kurde, jak typowa karta w Legends. Szybko się starzało, bardzo szybko się zestarzało. No to stakowanie u tego Gohana mam takie wrażenie, że jest dziwne. Długo u niego zajmuje to stakowanie. I u niego te staty atakowania, ale ładnie unika. Nie wiem, czy będą takie wielkie. Znaczy, nie mam do końca jego linków, ale i też go mam na sześćdziesiąt dziewięć procent. Ale, wy, ale właśnie karty na sześćdziesiąt dziewięć procent S zawsze wydawały mi się mocniejsze niż na przykład taki Beerus może tam zajm zajmowało mu długo wystakowanie, ale już on walił z dwadzieścia milionów już nadwalił już. Ten Gohan no właśnie ma te swoje problemy. Ma te swoje <laughs> problemy, trzeba przyznać. Mam takie wrażenie, że Kid Buu nawet więcej dawa-, zadawał od niego. A miał tylko, tylko miał prawie jak on, tylko że nad nim musiał się stakować. Uważam, że Gohan nie jest najlepszą sezą w grze. Tak moim skromnym zdaniem. Trzeba to przyznać, że nie jest.
Czyli dalej beerus top. Beerus dalej top. I chyba tak pr- przez długi czas pozostanie. Ojoj, <laughs> przepraszam, ojoj. Ojoj. Tak się to kończy, kiedy odstawia, <laughs> kiedy odstawiasz źle naczynia i później tak zostają. Najważniejsze, że się nie rozbiło. <laughs> Najważniejsze, że się nie rozbiło. No matko. Ale nie, Goh... Znaczy, uważam, że Gohan mógł, jak na... Patrząc na to, jak był poprzednio, jak chodzi o Eza, taki kijowy, to jest naprawdę duży upgrade tego, co było. Ale no... Dalej ma swoje problemy z tym stakowaniem ataku, bo mogli mu dać, nie wiem, max do pięćdziesięciu ośmiu przed każdym zrobieniem super ataku na przykład, że atak plus dziesięć, tak, bo to lepiej by to wyglądało. A tak to trochę bieda wygląda. Przyznaję. Bieda to wygląda. Jeszcze damy mu się wytankować.
もう戦けねえはずだ。
Zapomniałem, żeby zrobić mu showcase'a. No a trudno już po czasie. E, nie, jeszcze cię wytankujemy, bo wiem, że ty potrzebujesz trochę tankowania. I to mocno. Niestety jesteś taki. Ale jakbym... Znaczy, <laughs> no widać jak wspaniała Eza, wspaniała. Dlatego potrzebuję jeszcze do wytankowania, bo kurde, dostałeś tak mocno po dupie, że ja nie wiem, czy my żyjemy. Zaskakująco żyjemy. Ale tak dostałeś mocno w dupę, że nie... No najlepsza Eza, no mówili, najlepsza Eza. <laughs> Mówili najlepsza Eza, mówili. Nie, może... Znaczy jak wychodził... O, dziewięć i siedem miliona. Jakby, jak wychodził, to też dalej mi się wydawało, że to nie jest najlepsza Eza, bo... On się tak mocno nie zmieni... Znaczy, nie wiem, co ja wtedy gadałem. Te... Pewnie yy, sobie bu burzę tego wspomnienia i pewnie tak nigdy nie mówiłem, więc... Nie, po czasie nie jest taki dobry. O, uniknie czy nie uniknie? O, to jest pytanie. Uniknął. Spełnia swoją robotę, unika. Spełnia tu swoją rolę. Dobra, żeby się nie...
オラの時間がなくなっちまう。だが、やるしかねえ。
I teraz nie wiem, czy my go wykończymy tego y, Trunksa. Oby. Bo jak nie, to będzie trochę back, trochę bra moment z tego. Bo to jest dopiero pierwszy stage. To jest dopiero pierwszy stage, a nie... Znaczy stun już jest, więc to dobrego, ale pierwszy stage dopiero. Jesteśmy dopiero na pierwszym stage'u. No, sam event zawsze zwyczaj tutaj długo trwa. Więc nie wiem, może w końcu się uda. Oby? No może ten Goku go wykończy, bo, bo skrytem i tak dalej. No i do, i, i możemy iść do następnej fazy. I to mi się podoba, będzie to wkracza do akcji. Przeżyjemy to, tyle wiem. I mamy wyleczone H P. I mamy chyba, tak, mamy wspólne tego, więc mogę odpalać.
す、すごい。
素晴らしい救世主を送るのは私に任せてください。
うん、バッチリ。ありがとうございます。よし、行くか。
Dobra, mamy przetransformowanego najlepszego, najlepszego, który nawet nie ma miliona. Czyli naprawdę trzeba siedzieć z nim i tak tankować te tego, że masakra. Nie piście do mnie teraz. Ale i dlatego nie widać, więc let's go. Dobra, cyk. Ustawienie orbów w tej grze jest śmieszne. No i cóż, najlepsza Eza na świecie. Bije. Dużo. Uhu. A matko, bo ja dalej nie wiem jak... Ja dalej nie... No, no trzeba naprawdę długo nim siedzieć, nie wiem, z jakieś dziesięć tur, żeby miał tyle obrażeń, co miał na Dokkan... Na Dokkan Worldzie. Matko. No bo tyle nie zadaje <laughs> normalnie. Już ten Gohan zadaje dziesięć milionów bazowo. No to stakowanie... Właśnie problem Gohanów Ultimate'ów to jest to, że oni muszą się stakować teraz, jak zauważyłem. U nich no taktyka z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Że kurde stakowanie, stakowanie, kurde stakowanie. Co im to długo zajmuje. Już chyba wolę już po prostu boost, takie semi boost tego... Semi, jak to się mówi? Pseudo stakowanie przez pasywkę, bo, bo czuć to, że... No czuć, że to stakowanie daje dużo, niż takie stakowanie przez super atak.
No może zrobimy tak. Jedynie, żebyśmy przetrwali tak, do, żeby ten Goku przetrwał do następnej tury, żebyśmy tego mogli... Dużo oberwał. No, żebyśmy mogli tego, jak to się mówi, zapomniałem słowa. Mogli mieć tego... Znowu zapomniałem słowa. Żeby mieć supporta. O, tak byłoby najlepiej, bo takiego final, finalny, finalny. Żeby to fajnie wyglądało. Ale się boję, że ten Goku na trzecim slocie może nie poradzić sobie. Prawdopodobnie. No pierwszy raz sobie tutaj długo radzę, co jest podejrzane. Oczywiście super ataku nie mogło być na nim, więc już będzie, y, będą ściary. Dobra, jeden, dwa, trzy. I żyjemy. Let's go, żyjemy. To najważniejsze. dziewięć, już prawie milion. No już, już te statystyki są podobne. Yy, dziewięć. A dobra, zobacz. Pełne linki. Pełne linki z niepełnymi levelami. Przep- jeszcze raz przepraszam bardzo. Obiecuję, że już następne showcase będą z pełnymi linkami. Obiecuję. Bo głupio tak nagrywać i dana karta nie ma pełnych linków, bo czuć, że to nie jest pełny ich potencjał. A idź. Więc pamiętajcie, róbcie linki, nie po to, że nawet, po prostu, żeby czuć po, po moc tych kart, a nie, że macie wrażenie, że ta karta to oszukaństwo. dwanaście milionów. I chyba będzie miał piętnaście milionów supportem, tak mi się zdaje. Mam takie wrażenie, że może być, że tak się stanie. A to się jeszcze zobaczy. Oczywiście całego, nie będę nagrywał do całego skończenia eventu, bo kurde, nie będziecie oglądać chyba trzydziestominutowego filmu, który to jest tylko gadanie ziomka, który gra w Dokkana. Mmm. Mm. Zrobimy taką taktykę. W sumie możemy też tak zrobić.
貴様だけは絶対に許せぬ。勝負は奴が攻撃してくる一瞬のみ。
Nie, ja muszę kiedyś zrobić jakiś film z tym, jak on gada po... Dobra, muszę, muszę tak zrobić, bo to będzie genialne. Eee... Dobra, cyk. I teraz pytanie. Bo ja rzadko z tobą gram, ale czy jak dobrze... Tak, dawałeś, dobra. Dałeś, dawałeś defa, dobrze pamiętałem. Czytajcie pasywki, e, zawsze warto pamiętać.
I teraz counterka. Może to mało dać, ale... Ale już jeden pasek zdjęty. Dalej uważam, że Vegito Int jest lepszy od fizycznego Gogety, nawet jako jestem fanem Gogety, którego nawet nie mam, co jest, to jest ironicznie. To Vegito wydaje mi się lepszy. No i...
俺がやらなきゃ誰がやる。
warto było użyć,
龍拳。
bo nie umrzemy. No warto było. Dodge, dodge. Ale teraz się boję o niego, bo on może umrzeć. Teraz to mój plan nie, przewi-, nie przewidziałem swego idealnego... Mój idealny plan nie wyszedł. Ale jeszcze zostało nam zobaczenie, co Gohan sp-, zrobi z supportem. Pełny, prawie pełnymi linkami, bo nie są na sto procent, na levelu dziesiątym. Ale są prawie podobne, bo to już jest takie pięćdziesiątych różnicy. O, żyjemy. Niemożliwe. Oh my god. Tutaj się boję, że możemy oberwać bardzo mocno. Że nie dojdziemy do tego Gohana. A właśnie, ty zrobiłeś jeden unik. Ty zrobiłeś sześć uników, a ty zrobiłeś zero. W ogóle fajny detal, że można zobaczyć, ile kto zrobił uników i... sześć razy oberwał i sześć razy unik. Zrobił unik. Ciekawe. I w następnym odcinku zrobimy challenge, kiedy że mam zrobić maksymalnie ile tam uników na danej postaci. Getku, czy szykuj się, jak to mówią. Teraz muszę patrzeć idealnie, ile on będzie miał, żeby ładnie tak zakończyć. O. Ta najlepsza chce się pokazać z najlepszej strony, że też potrafi bić. Ja nas nie oszuka, wiemy, że... czternaście milionów. No to prawie się strzeliłem, bo myślałem, że będziesz zadawał piętnaście, a to czternaście. No i piętnaście jest. Jest szansa na trzeci super atak, więc może? No nie ma, ale piętnaście. No właśnie się spodziewałem, że to piętnaście. Znaczy atakow... Nie lubię tej mechaniki, że on musi sobie stakować, stakować, żeby fajnie uderzać, a nie, że ma taki pseudo atak, stakowanie ataku, bo to wtedy lepiej to wygląda niż tak stakowanie, stakowanie. Ale także ten, tak wyglądał Gohan. Szczerze uważam, że Beerus jest dalej lepszą kartą, znaczy superezą. Ten, nie wiem, może być jako top trzy, max top cztery albo top pięć. Napiszcie w komentarzu, co uważacie o tej karcie. Uważam, że jak już mówiłem kilka razy, Beerus jest dalej lepszy. Także ten, trzymajcie się i pa pa.